Właśnie zaczęły się wakacje, znaczy <laughs> praktycznie wszyscy mamy je już od poniedziałku, ale formalnie zaczynają się teraz. W wakacje jest nagrywany drugi sezon serialu Spaniels, a my główne LPS mamy urlop. Więc stwierdziliśmy, że fajnie będzie coś dla was nagrać. Życzymy wam Nie, czekaj, jak się mówi? Wesołych wakacji, szczęśliwych wakacji, udanych. Udanych wakacji. Wesołych to można świąt życzyć. Życzymy wam udanych wakacji, ładnej pogody i niezapomnianych przygód i wspomnień. Dużo słońca, dużo morza, dużo truskawek, dużo ladów. Skojarzenia. Sorry ogółem, że wam żadnej wakacyjnej kolaboracji nie nagraliśmy, ale jak te Spaniele się kręcą, to ciężko tak. No ale tam jak coś macie jakąś starą. 56 minut to wam na 3 dni starczy. Możecie podzielić się swoimi wakacyjnymi planami. O, właśnie. Życzymy chwil niezapomnianych, piękna krajobrazów, mórz, jezior i gór oraz w samotności refleksji nostalgicznych. Co? Dokładnie.
Udanych wakacji. I napiszcie, czy basen macie wystawiony.
Żeby wam się dłużył ten czas wakacji, no bo fizycznie to wiadomo, 2 miesiące, ale psychicznie jak wam się jeszcze będzie dłużyło, to może być wam nawet z 5. Udanych wakacji życzy cała załoga głównych LPS. Najlepszego!